Diablo trzy! Nie no, bardzo fajna gra. Ale ogólnie chciałem opowiedzieć o innej rzeczy. Popatrzcie, popatrzcie, ja tu mam taką fajną kopertę, widzicie tam na górze. Patrzcie, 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 czekajcie. O, tutaj. Tutaj za chwilę, o, cztery i pół tysiąca widzów. Za chwilę milion wyświetleń. Plus do tego. E, plus, kurde, zasłaniam kamerę, czekajcie. Plus, no, ustaw się, kurde, gówno głupie, no nie mam jak tego trzymać. Dobra, przez tą kamerę z tyłu. Plus, czekajcie, chwila. Chwila, chwila, chwila. E, no teraz drugi pulpit się pokazał. Nie wiem, gdzie to dokładnie piszę tutaj, o, dobra. Plus, plus, plus. Tutaj, tutaj, tutaj. pięćset filmów. I ten filmik, który pojawi się w, w sobotę, będzie pięćsetnym filmikiem na okazję cztery i pół tysiąca widzów, plus do tego jeszcze milion wyświetleń. To mogłem nagrać coś lepszego niż to, co teraz aktualnie nagrałem. No, trochę, trochę głupio. Mogłem nagrać na przykład pio, bo, bo, bo wiecie, że to nie będzie pio, bo już to gdzieś mówiłem, chyba na live to mówiłem, że to nie będzie pio. Nie będzie to pio. Będzie coś innego, będzie to coś, co przez krótko robiłem, no bo to było w poprzedni weekend, tydzień temu. Więc no tak, no właśnie, teraz miałem zrobić właśnie kopytka z paczuszki. Pyszne kopytka, dobra, a naprawdę są dobre, jak się jeździ z, z tym, z tym wszystkim tam, o la la, naprawdę, nie no, genialne, genialne, po prostu pycha, pycha, pycha. Bo nie wrzuciłem o dziewiątej do szkoły, bo, bo musiałem tylko i wyłącznie oddać pracę, co mi się bardzo podoba. Więc, no jest fajnie, czekajcie, zobaczymy, Russell tutaj gdzieś jest. Russell! Russell, wiem, że tu jesteś. Russell! Co ty tutaj robisz? Co ty robisz? Co ja? Ja sobie leżę, odpoczywam, no. No weź ty, odczep się ode mnie. I weź tu z takim kotem gadaj, no. Zrobiła mu mała miejsce tutaj na, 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 na tym oknie całym, żeby sobie popatrzył na inne koty, albo na coś tam przylatuje, bo tam jeszcze przy okazji ciasto leży na tym, bo, bo niedobre wyszło, no to wystawiliśmy dla ptaszków, żeby sobie zjadły. A on teraz tak do mnie tutaj gada, no. Śpi tutaj całymi dniami jeszcze na dodatek. Karo, kaloryfer go tam grzeje, popatrz, popatrz, popatrzcie tam, widzicie, widzicie? Jak go grzeje kaloryfer? No i co, że mnie grzeje, no? Ciepło mi tutaj, to, to sobie leżę, prawda? Eee, głupi. No właśnie, więc sobie sami odpowiedzcie, co, co, ja, co ja myślę o tym. Co ja, co ty, Russell, w ogóle, no? Naprawdę, naprawdę. No i jeszcze, jaki ty głupi. Właśnie, tutaj leży taka ryba, nie wiem, widzicie, prawda? Ryba, która, <laughs> która jest ostra, <laughs> on o niej ogonem się przyczepił. Albo za chwilę, za chwilę będzie krzyczał, bo mu gdzieś tutaj spadnie. Weź się trochę podsuń, Russell. Zostaw mnie, zostaw! No i co? I teraz muszę wstać przed ciebie, no! No! I ty, no! Weź ty głupi ty. Popatrz, żaluzję, ocieram się. Ja ocieram się o wszystko. Coś ci nie pasuje? E? E? To ty jesteś, Russell, głupi. Masz mały móżdżek. Masz mały móżdżek, naprawdę.
Nie, ty masz małe uszy. Nie. Dobra. W sumie chciałem wam tylko powiedzieć o tym filmiku, że to będzie taka, ojej, taka potrójna okazja, a ja takie coś głupiego nagrałem. No ale mam nadzieję, że on się spodoba, no. No, no kurczę, no, no tak, no ale... No właśnie, no. I w sumie wiecie co, cieszę się, że ta seria Seven Days to Die jest dosyć taka popularna, bo, bo to, to, to mnie w sumie trochę dziwi, no bo, bo to w sumie okej, jest trochę jak Minecraft, no Minecraft był bardzo popularny, ale to jest to jest o zombie, no to, to, to może, no, to może przez to w sumie tak, tak jest, no. Że to jest coś podobnego do Minecrafta. Ale nie wiem, no bo teraz te wszystkie filmiki mają po pięćset wyświetleń albo więcej. No i to, to w sumie jest z jednej strony fajne, a z drugiej strony takie trochę, no takie, no kurczę, fajne, po prostu. Tylko nie wiem, nie, nie dobra, zresztą, zresztą nieważne, wiecie? Ale te cztery i pół tysiąca widzów to już naprawdę, no dobiliśmy, dobiliśmy. Chociaż, chociaż szczerze mówiąc wczoraj wieczorem było e, cztery i pół tysiąca plus trzy, ale coś już tego nie widać, trzy, trzech, trzech zniknęło w przeciągu jedenastu godzin, no więc tak trochę niefajnie. No ale trudno się mówi, trudno się mówi, liczę na, liczę na to, że więcej przybędzie. Ogólnie ostatnio dosyć sporo przybywa, zresztą czekajcie, mogę wam znowu włączyć i pokazać. Pum! Pum! Mówię. O, popatrzcie, widzicie? Tutaj jest, to jest na social blade kropka com, możecie sobie sami zobaczyć. Po, przybywa mi czternaście, piętnaście, siedem, piętnaście i tak dalej, i tak dalej. Dosyć sporo tego jest, tutaj minus dwa nawet było. E, jest też troszeczkę inaczej. Tak samo wyświetlenia, no wyświetleń trochę mniej mi leci, ale jednak zawsze, zawsze to coś, no. Zawsze to coś. A tutaj to zarabianie to jest cholernie nieprawdziwe. Nie wiem, nie wiem jak, nie mam zielonego pojęcia, jak oni to liczą. Czy to jest, to jest bardziej na, na, na typu machinimy albo coś w takim stylu, no, bo, bo to jest naprawdę, to jest, to jest przesada. trzydzieści trzy dolary w jednym dniu mi pisze. What the fuck, ja się spytam. Ja, ja się pytam, nie, dobra, nieważne, dobra, ja się z wami żegnam. Idę sobie zrobić kopytka, bo jestem strasznie głodny. I życzę wam dzisiaj miłego oglądania Seven Days to Die. Fajny odcinek mi wyszedł, fajny, no. Nawet, no tak, no, no tak, tak. I już to będzie Alfa trzy. Co już sobie sami zobaczycie. Dobra, to na razie. Cześć i pa. Psz.